Słuchaj, Jezu, cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, czyń. Pana ja ofiaruję za duszę i bracia i siostry o modlitwę za mnie. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty wybrałeś świętego Jana Eudesa, prezbitera, do głoszenia niezgłębionych bogactw Chrystusa. Spraw, abyśmy ładnymi naukami coraz lepiej Ciebie poznawali i żyli w świetle Twojej Ewangelii. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna.
Nasi, mówiąc, czyż Pan nie wywiódł nas z Egiptu? A oto teraz Pan nas opuścił i oddał nas w ręce Madianitów. Pan zaś zwrócił się ku niemu i rzekł do niego: idź z tą siłą, jaką posiadasz, i wybaw Izraela z rąk Madianitów. Czyż nie ja ciebie posyłam? Wybacz, Panie mój, odpowiedział mu, jakże wybawię Izraela? Ród mój jest najbiedniejszy w pokoleniu Manasesa, a ja jestem ostatni w domu mego ojca. Pan mu odpowiedział: ponieważ ja będę z tobą, pobijesz Madianitów, jakby to był jeden mąż. Odrzekł mu na to: jeżeli darzysz mnie życzliwością, daj mi jakiś znak, że to ty mówisz ze mną. Nie oddalaj się stąd, proszę cię, aż wrócę do ciebie. Przyniosę moją ofiarę i położę ją przed tobą. A on na to: poczekam, aż tu wrócisz. Gedeon, oddaliwszy się, przygotował koźle ze stada, z jednej efy mąki przaśne chleby. Włożył mięso do kosza, a polewkę wlał do garnuszka i przyniósł to do niego pod terebint i ofiarował. Wówczas rzekł do niego anioł pański: weź mięso i chleby przaśne, połóż je na tej skale, a polewkę rozlej. Tak uczynił. Wówczas anioł pański wyciągnął koniec laski, którą trzymał w ręku. Dotknął nią mięsa i chlebów przaśnych i wydobył się ogień ze skały. Strawił on mięso i chleby przaśne, potem zniknął anioł pański sprzed jego oczu.
Zrozumiał Gedeon, że to był anioł pański, rzekł: Ach, Panie mój Boże, oto anioła pańskiego widziałem twarzą w twarz. Rzekł do niego Pan: pokój z tobą, nie bój się niczego, nie umrzesz. Gedeon zbudował tam ołtarz dla Pana i nazwał go: On jest pokojem. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan głosi pokój swojemu ludowi.
Pan głosi pokój swojemu ludowi.
Będę słuchał tego, co Pan Bóg mówi. Oto ogłasza pokój swojemu ludowi, ludowi, który zwraca się do Niego.
Pan głosi pokój swojemu ludowi.
Łaska i wierność spotkają się ze sobą, ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba.
Pan
głosi pokój
swojemu ludowi.
Pan sam szczęściem obdarzy, a nasza ziemia wyda swój owoc. Sprawiedliwość będzie kroczyć przed nim, a śladami jego kroków zbawienie.
Pan głosi pokój
swojemu ludowi. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Jezus Chrystus, będąc bogatym dla was, stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Któż więc może być zbawiony? Jezus spojrzał na nich i rzekł: u ludzi to niemożliwe, lecz u Boga wszystko jest możliwe. Wtedy Piotr rzekł do niego: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą, cóż więc otrzymamy? Jezus rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na swym tronie chwały, wy, którzy poszliście za mną, zasiądziecie również na 12 tronach, aby sądzić 12 szczepów Izraela. I każdy, kto dla mego imienia opuści dom, braci, siostry, ojca, matkę, dzieci lub pole, stokroć tyle otrzyma i życie wieczne posiądzie na własność.
Wielu zaś pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wzywając wstawiennictwa świętego Jana Eudesa, przedstawmy Panu Bogu nasze modlitwy. Módlmy się za Ojca Świętego Leona, za naszego arcybiskupa Marka, za wszystkich pasterzy Kościoła, aby gorliwie głosili naukę Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecajmy Bogu rządzących na świecie, by starali się o pokój na ziemi, szczególnie w Ukrainie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rolników pracujących na polu, aby Pan Bóg im błogosławił w zbieraniu plonów ziemi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze rodziny, aby były silne Bogiem, aby się wzajemnie miłowały. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecajmy Bogu dusze w czyśćcu cierpiące. Prośmy o szczęście wieczne dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za świętej pamięci Helenę w piątą rocznicę śmierci, Zdzisława i Marię. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, za naszą wspólnotę parafialną, abyśmy byli wiernymi świadkami Jezusa Chrystusa. Znajdziesz Boga żywego. Jedno nas tu zgromadziła miłość Chrystusa. Weselmy się w nim i radujmy. Z pokorą szczerą miłujmy Boga, z czystego serca miłujmy się nawzajem. Gdzie miłość wzajemna i dobro, tam znajdziesz
Boga żywego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
na cześć chwały swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła.
Wszechmogący Boże, dary złożone na cześć świętych świadczą o Twojej potędze i chwale. Pokornie Cię prosimy, aby wyjednały nam zbawienie przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z radością oddajemy cześć świętemu Janowi, który Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, Piotrem i Pawłem, ze świętym Janem Eudesem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Któryś jest w niebie, imię Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z Tobą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie.
Ciało Chrystusa. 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 Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała. Tak Jemu chwała. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć. Chwała. Tak Jemu chwała. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała. Tak Jemu. Módlmy się. Boże, Ty przez ten sakrament dałeś nam udział w życiu Chrystusa. Pokornie Cię prosimy, abyśmy upodobnili się do Niego na ziemi i mogli uczestniczyć w Jego niebieskiej chwale, który żyje i króluje na wieki wieków.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech się stanie według słowa
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
Zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusa.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w serca nasze swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
Światło wiekuista
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Pobłogosław Jezu drogi tym, co serce Twe kochają. Niechaj skarb ten cenny drogi nam.